Kiedyś był gliniarzem, został wrobiony w zabójstwo dziewczyny. Masz prawo zachować milczenie. Dobra, już. Od tej pory znamy go jako Renegat. No. Vince Black? Szukałem pana od dawna. Czy jest pan renegatem?
Nie.
Łowcą nagród?
Nie.
<laughs> No panie! Upił się pan. Dobra, panie Vince Black, mam, mamy sprawę.
Jaką?
Porwali mi córkę.
Patyczkę?
I żądają okupa i nie mam tylu pieniędzy, niech pan coś zrobi. Mogę dać każdą sumę.
Kto to jest?
Do pół miliona.
Wie pan, kim on jest?
Wiem, mam zdjęcia, nagrałem ich kamerą i mam podsłuchy.
Dawaj pan, to ten? To ten cwaniak?
To ten cwaniak. A tu umowa stoi.
Mariusz O'Connor. Dobra. O, podobno są w Arizonie, gdzie sprzedają orzeszki z Biedronki. Jedziemy. Cholera, kopajka się popsuła. Jedziemy.
Jedź! Co jest grane? Nie znam cię. Wypierdalaj.
Gdzie ona jest?
Kto?
Ta dziewczyna.
Jaka dziewczyna?
Córka Bambosza.
U, u pimpa.
No.
Leją małego! Leją małego! Ech. Mam motor.
Słucham. Misiek! Misiek!
Co jest?
Pobili pod Arizoną Grześka i Maćka. Co my teraz robimy? Podobno jedzie ten cwaniaczek tu, zaraz go weźmiemy na czerwonym Harley'u, chodź.
No to pierdolimy.
Chowamy się. Ty się tam chowaj. Gdzie ty biegniesz?
O, dzień dobry. Za piętnaście minut będę u siebie. Niech pan wpadnie, to się rozliczymy. No, na razie.
Mamy sprawy do załatwienia.
O cholera.
Policz. Lejemy go. Już ci pomogę. Już wyłącz.
Dobra, było.
Ale dobry, a! Kur, co z tytanu? A! A! Trzymaj się. Ej. Ej. Dobrze, dobrze, Rino.
Jest się
Rino. Olej go, zwiewamy, Rino.
O, moi kumple was
Skuj go, ja lecę.
Siemano.
dopadną.
Ja lecę.
Dobra, leć się rozliczyć.
Zapierdolą was chuje. Ech. Kurwa ma.
Już siedzisz za krat... Kurde, chodź, nie wiem, co szef powie.
No nie, kurwa.
Chyba nas zleje.
Jakoś się wyliżemy.
Się boję. Stój! Chyba nas zleje.
Kurwa, zlał już nas.
Kurde, no nie wiem, stary, nie da rady, nie wiem, czy się o, odbrazi. Dobra, idźmy, ja się boję.
O Jezu, no dobra, idziemy.
Kręć dalej. Patrz, ten. Szczała ziomek, zobacz, ten frajer już jest przekreślony.
Dzień dobry.
O, właśnie, w ten magiczny sposób, już panie.
To dobrze, tylko że ja nie mam pieniędzy. Niestety, naprawdę nie mam.
Dlaczego nie masz?
Nie mam pieniążków. Później panu oddam w ratach. Łapcie go, łysy!
Już!
Cztery.
Ty, siwy Indianinie. Te lapsy nas do tego, do mamy ci nas wciągnęli. To było wszystko w mamy cię, stary, i w ogóle kasy nie mamy z tego. A ja się namęczyłem, stłukłem jakiś leszczy. Jakiś, to byli jacyś w ogóle scenarzyści w ogóle, ty stary. Nic nie kapuję, do mamy cię nas wzięli, ty. Weź przyjedź, bo zaraz mnie krew zaleje.
Mamy cię! Ta ta ra ta da. Mamy cię! Proszę, tu kwiatki, tak!
Ja was mam.
Dla pana A! Dobra, już idzie. No głupi jesteście. Marcin, niech on powie. Siema.
Yo.
A. Ty nie. No spierdalaj. Ej, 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 ej. Psem nie poszczuli. A załatwiliśmy tego. No, stary ziom. Piona, haha. Jeb, o w mordę, o, bum, bum, a. Bum. Ej, ej. Ej, ej. Ej. Ej.
Tu jesteś ty!
Chodź, do...
Na popy!
Tak.
Na
Siemanko. Nie z tobą, co ty robisz? Jezu, niech ja gadam. No cześć. Co? Słyszałeś, stary, pobili Grześka pod Arizoną. I Maćka też. Kurde, on tu jedzie podobno, skręcił smutną. Chowamy się szybko. Wyłącz. Jedzie! Chowaj się, chowaj się.
Jedzie!
Ty tutaj, ja tu. Chodź. Tam się chowaj.